Dla mnie to jest kapitan i przyjaciel, bo przecież nikt, żadnego rejsu poza nim to nie miałem.
Nauczyciel, mentor, człowiek, który mnie pierwszy raz wprowadzał na morze, chłopaka czy chłopaka, no młodego człowieka ze Śródlądzia, który nie umiał pływać, zabrał pierwszy raz na morze, mówiąc: stary, jedna ręka dla ciebie, druga dla jachtu.
Żeglarstwem morskim właściwie mogliśmy się zająć poważnie od momentu, kiedy powstały jachty, a te jachty powstawały właśnie dzięki kapitanowi Kaszowskiemu.
Potężna postać, dziki wzrok, Hiszpanom śmiał się w twarz. Rabował statki nim, minął rok, dziesiąty fryz był już nasz.
Po pierwsze musiałem się rozejrzeć, prawda, czy są warunki techniczne do podjęcia takiego kroku, do podjęcia takiej działalności, czy podjęcia takiego, takiej, takiego, takiej budowy. No, okazuje się, że tak. Natomiast sam zamysł budowy dużego oceanicznego jachtu na śródlądziu, w zakładzie, który w życiu się nigdy w swojej stuletniej historii tym nie zajmował, było pomysłem szalonym, a jeszcze bardziej szalonym, że w momencie, kiedy podjęliśmy, czy ja podjąłem tę decyzję i zarażałem innych chęcią budowy takiego jachtu, myśmy nie mieli w ogóle pieniędzy.
Już dawno od morskiej wody burty ściemniały i żagle niejednym wichrem osmagane. Staruszek jacht u kresu swoich dni w przystani cichej o przygodach śni.
Zaczęło się od tego, że zdobyliśmy dokumentację, prawda, dobrego jachtu, właśnie J osiemdziesiąt, konstrukcji kapitana Kujawy i zespołu. I mając tę dokumentację, zaczęliśmy troszeczkę pieniędzy zbierać.
Jak zaczynał, to ja tak blisko od razu z nim nie byłem, no przecież on był dyrektorem, a ja byłem na konstrukcji ślusarzem, prawda? Ale właśnie z tym, z Jurkiem i tym, i jeszcze był Ten Aloś, to żeśmy budowali tego Eurosa, to, to tam żeśmy się spotykali, jeszcze był dyrektorem naczelny był Smok, Zygmunt Smok, to właśnie żeśmy się poznali i od, tamtą się, od tego czasu zaczęło się żeglarstwo.
Hej, ruszajmy w rejs do portów naszych marzeń. Jacht gotów jest, chodźcie więc żeglarze. Hej, ruszajmy w rejs do portów naszych marzeń. Jacht gotów jest, chodźcie więc żeglarze.
To jednak on jest twórcą żeglarstwa morskiego w Bydgoszczy. To on pierwszy tu wybudował jacht e, Euros. To on budował e, Zentka, e, to on rozpoczął podwaliny do budowy jachtu Solanus. Ja go postrzegam tu jako naprawdę człowieka, ikonę żeglarstwa bydgoskiego.
Już od Valparaiso wiał nam w mordę wiatr, twarze nam spaliło słońce, żarła sól, więc w cieśniny Patagonii poszedł jacht. Nie widziałem nigdy tak surowych gór. Z Pacyfiku na Atlantyk wiódł nasz kurs, przez wyjące pięćdziesiątki tęgi sztorm. Na pasażu Drake'a nocą straszył lód, lewą burtą mijaliśmy Horn. Lewą burtą mijaliśmy Horn.
Każde z tych rejsów, które były wyróżniane czy doceniane w swoim czasie, były inne. I tak się składało. Płynęliśmy na Pentland Firth. Wszystko było przemyślane. Wtedy jeszcze nikomu nie śniło się, że można, prawda, tam żeglować i tak dalej. Wszystko było przemyślane tak, żebyśmy podeszli pod Pentland w czasie pływu kwadraturowego, czyli kiedy jest prąd najsłabszy i yy, pływy yy, najniższe. Oczywiście po drodze mieliśmy tak wredną, paskudną pogodę w postaci przeciwnych sztormów, przeciwnych wiatrów, że znaleźliśmy się tam w czasie prądu syzygijnego. A na dodatek jeszcze usłyszeliśmy ostrzeżenie sztormowe, więc trzeba było przechodzić przez Pentland Firth w nocy. W nocy w czasie prądu syzygijnego na jachcie bez silnika. No to było te kilkadziesiąt minut, to było, to była rzeczywiście niesłychana i niezapomniana przygoda i wiem, że nikt przed nami ani po nas również czegoś takiego nie próbował i byliśmy absolutnie w tym wypadku jedyni i pierwsi. Kiedy płynęliśmy na Horn, To trafiliśmy fatalnie. Dwa tygodnie najcięższych sztormów, łącznie pod koniec, właśnie dzień przed podejściem do Hornu, to mieliśmy huragan przecież z, z wiatrem o prędkości sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Ale z drugiej strony, gdy przypomnę sobie rejs wokół Islandii z kapitanem Orszulokiem, to było pierwsze w świecie obejście tej wyspy i trafiliśmy znowu fatalnie. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym lody w lipcu dotykały brzegów Islandii. To dzisiaj jest w ogóle nie do pojęcia, bo dziś, dziś Spitsbergen można swobodnie opłynąć, prawda? Latem w Islandii o lodach nikt nie słyszał. Wówczas były góry lodowe, były kry, była, była y, y, pole lodowe, prawda? Myśmy się ledwo, ledwo przecisnęli.
Bo kapitan nasz szalony był, mówiono, że z diabłem ma pakt. Gdy warkocz zaplatał drogę swą, drżał przed nim cały świat.
W jakimś sensie przyczyniłem się do tego, że żeglarstwo morskie w tej chwili w Bydgoszczy jest dość popularne. My rzeczywiście dzięki właśnie Eurosowi doprowadziliśmy do tego, że żeglarstwo morskie na tym oddalonym od wybrzeża skrawku polskiej ziemi jest tak popularne.
Odwaga. Odwaga czynienia po prostu tego, co się ma w głowie, co się chce robić. To jest po prostu, myślę, że to słowo.
Skuteczny. I to jest ważne. Czyli może, byśmy, może nazwalibyśmy to w ten sposób. Skuteczny ambicjonat.
Cały czas dla mnie to jest starszy pan.
Uroczy człowiek. Jako kapitan. Tak.
Kapitan nasz szalony był, mówiono, że z diabłem ma pakt. Gdy warkocz zaplatał drogę swą, drżał przed nim cały świat.
Nigdy nie planowałem czegoś, co przekraczało moje możliwości. No, na przykład nigdy nie planowałem rejsów dookoła świata, no bo to po prostu nie mogłem sobie na to pozwolić nigdy. W związku z tym te kierunki, czy te szlaki, które były dla mnie otwarte i zaplanowaliśmy, że je przepłyniemy, czy tam popłyniemy, czy tam dopłyniemy, tośmy zrealizowali. Ja się czuję w tej materii oczywiście całkowicie spełniony.
Szczęśliwy.